Siema, jestem Dratwa, witam was w ostatnim odcinku z serii Scooby-Doo Pierwsze Strachy. Co, lecimy z czwartym poziomem. Czwartego tego. <clears throat> Uciekamy od tych pajączków. No, nie ma już czego. Szarży w tym kostiumie Tora albo Asterixa, co kto woli. Bardziej Asterixa, bo ma te piórka jak Asterix i Obelix. Ała. Lecimy do góry znowu.
Świetnie!
No.
Scooby się ucieszy.
Okej. Nie się cieszy. Wszystko też zaskoczę, okej. Jesteśmy tutaj. O! Aha, okej. To się nie ten, nie stegowało. <clears throat> Przepraszam, ale jak ja to nagrywam, jest jeszcze siódma cztery, więc dosyć wnet nagrywam ten film.
Kudłaty też coś dostanie.
Ale chcę, bo mam nadzieję, że jeszcze w D B D trochę pogram dzisiaj. No, wilkołaki.
Super! Zawsze chciałam być pilotem.
Nie ma. Spierdalać. Spierdalaj do tej dziury. Wyjebonko. Aha, nie, bo tak muszę. A, bo to jest jeszcze jest ten mag gdzieś. Jebany.
Moja obrona jest idealna.
Gdzie jest ten mag? Pierdolę, naprawdę tak się muszę kręcić w kółko.
Co za debil. W całej mapie będzie spierdala naprawdę.
Odejdź, bestio.
Muaha. Kurwa jebana. Kurwa, raz uderzony spierdala. No siedź w jednym miejscu. No. Idę sobie po życie jeszcze tylko. Dziękuję. Idę stąd, bo naprawdę. Do dupy, że to jest na blisko dystansowo. Nie lubię tych ataków blisko dystansowych, bo zawsze dużo H P zadają. Zabierają w sumie. Chodź, gargulec. Chodź.
Och, chodźmy!
No chodźmy, chodźmy. Freddy. Oła. Tworzycie? Nie. Trzeba oczywiście, że wszystkich pokonać, bo czemu? Bo czemu by mieli nam otworzyć? Ja pierdolę, naprawdę. No tak, tutaj też trzeba wszystkich pokonać, oczywiście, żeby... Ja pierdolę. To jest jeden z takich, których nie lubię, bo wymuszanie specjalnie, żeby pozabijać wszystkich. No chodź, gargulec.
Posmakuj młota!
O, dokładnie powiedziałem, posmakuj młota.
Powiedziałam tylko nie w twarz.
A ja nie słyszałem, żeś mówiła.
Ten kaszu. Czekawki się napije.
Wow!
Czekawki dobrze.
No już, pękaj!
No mamy. A jak się on osłania? Masz tarczę, a się nie osłaniasz tarczą?
Moja obrona jest idealna.
Myślałem, że odbijasz się z ich bomby.
Scooby chrupki, super!
No dobra, bo to są tylko te.
Dźwignia! Oby to coś dało.
Raz. Wyjebane. Dwa. Mag, mag, mag. Gdzie jest mag?
Nie ma szans, przyjacielu.
A nie ma maga, dobra, mogę lecieć. Dzięki. Aha. Tylko taka krótka scenka była naprawdę.
I dla Scoobiego!
Jak się goni. Okej. Aha, czyli trzeba zabić znowu. Dobra. Oła. A skąd gargulec się tu wziął? A, z góry spadają.
Chcesz jeszcze raz? Posmakuj młota! Świetnie! Scooby się ucieszy.
Bo ja walczyłem, bo to tak pewnie. O chuj tam, może nie.
Auć! No dobrze, już po tobie.
A jednak tak. Ja miałem nadzieję, że nie trzeba wszystkich pokonać.
Żyćko. Żyćko.
Smakuj młota!
A, jesteśmy, okej. Otwarło się czy nie jeszcze? Otwarło się, okej. A, to jest ten. Tu gdzieś jest jeszcze medalion Scoobiego. O, mniejsza. Gdyby z tymi medalionami. Może kiedyś zrobię live'a z sto procent tylko, nie wiem, zobaczę. Możecie dać znać, czy byście chcieli taki live, gdzie zbieram wszystkie trofea.
Do tyłu!
Okej.
Dobra, i w górę! Ach, chodźmy!
To kolejne walki.
Do tyłu!
O, z trzema teraz.
Pudło? No nie! Za imperium!
No i ostatnia walka na szczęście będzie. No, mamy to. Okej, Scooby Ninja. Mój ulubiony strój. To jeszcze raz? Najwidoczniej. A, już czekają. O, się odwiesiło.
Powiedziałam tylko nie w twarz.
Dobra.
Do tyłu!
Idziemy. Co jest? Nie ma przeciwników tutaj? A są. Cztery.
Hej, przestań!
Ała, ała.
Pudło? No nie!
Au! Uważaj trochę!
Lecimy. Oni nas strzelają.
Musimy jednocześnie pociągnąć za dźwignię.
Ciągnij. Ciąg za wajchę krąg. Stój. A, bo to jest tylko to Scoobiego. Przejście po medalion, okej. Dobra. Otwierajcie. Tu kolejne dwa. Dobra, jeden rozwalony.
Do tyłu!
Drugi prawie. Leż.
Atak z powietrza!
Nie wsta... My się wilki zajebić, ale dobra. Otwarły się.
Musiałbym skoczyć, żeby w to trafić.
O Jezu. Jeden. Jedna wajcha. Teraz pójdę po drugą wajchę i będzie... <clears throat> Mamy dwie wajchy i jeszcze znowu trzeci raz tego mogłem pokonywać, naprawdę. A zabrałem medalion sobie, papa.
Musiałbym skoczyć, żeby w to trafić.
Okej, teraz znowu na górę.
Otwarte, super wskazówki. Jedna.
Moja obrona jest idealna.
Druga. Trzecia.
A masz! Odejdź, bestio.
Czwarta i piąta w kominku widzę. Piąta. To zdjęcie albumu rodziny to Baron, ale nie ma tu Lady Azarine.
Zgłoś się, Velmo. Zagadka właśnie stała się dziwniejsza. Dziwniejsza już nie może być. Co się stało? Fred i ja właśnie znaleźliśmy album ze zdjęciami rodziny von Rickenstów. Na żadnej fotce nie ma Lady Azarni. Będziemy szukać dalej. Tak, dobry pomysł. Uważajcie na siebie, twardziele. Mam złe przeczucia.
No i koniec poziomu. No i super, zrobiliśmy szybciej niż dwadzieścia minut, przeszedłem level. Fajnie, kostium, wskazówka, super. To kontynuujemy. No i mamy bandziora, czyli nasz ostatni etap w tej serii.
Chyba mam was tylko.
I walczymy! Okej. Full skupienie, full skupienie. Sorry, że nic nie gadam. Mam takie skupienie na nich. Dwóch pokonanych. Pięciu. I to jest ostatni. No i super, sześciu pokonanych. Okej. A czemu nie? O kuj. Dobra. Więc tak. Raz. Ej. Chyć. Raz. Dwa.
Jeszcze raz. Trzy. No. Spadło na nią. To jest w sumie najłatwiejszy boss do pokonania. Bo niedawno go żem pokonał. Żeby się znowu nie męczyć z nimi, tak? Tylko przestać miałem nie trafiać.
Czas nabroić.
Wystarczy spamić przyciskiem do strzelania. Już jest pokonana praktycznie. Końcówka życia ma. Odnowiło się, dobra.
Natrętny jesteś, co? A ma!
Już jest pokonana.
Wynoście się stąd! Zamek nie wytrzyma!
Nie trzeba mi tego powtarzać dwa razy, ani nawet raz!
No i jak wiadomo, kto to jest. Pomimo tego, że... Aha. Chciałem przyznać, że pomimo tamten, że po lewej stronie był podejrzany, to nie.
Ta wiedźma nie miała poczucia humoru, ale dom legł u jej stóp. <laughs>
Udało się wam, dzieciaki. Może nie mam zamku, ale na pewno nie będę tęsknił za klątwą. Nie wiem, jak wam dziękować.
Cieszymy się, że mogliśmy pomóc, baronie. To była trudna zagadka.
Tak. Kto by przypuszczał, że pod zamkiem jest ukryta kopalnia złota. A siostra chciała się pana pozbyć, żeby mieć całe złoto dla siebie.
Tak, ale jak pańska siostra zrobiła tę sztuczkę z błyskawicą, magią i powiększaniem się?
Przepraszam, jaka siostra? Ja nie mam siostry.
Ależ ma pan, Lady Azarni, mieszka z panem w zamku.
W zamku kluczy mieszkam tylko ja i służba. Jestem jedynakiem.
Ale widzieliśmy, jak Costington z nią rozmawia.
Tak naprawdę, Freddy, widzieliście tylko Lady Azarni mówiącą do Costingtona.
Wydaje mi się, że ta zagadka pozostanie nierozwiązana.
Mnie to pasuje.
Mnie też.
<clears throat> Wybaczcie państwo, festiwal strawy, <clears throat> przyjęcie dla świń, rozpoczął się.
Super!
Scooby-Dooby. Jedzonko!
No i tak żeśmy zakończyli tą serię. W takim razie maska potwora zdobyta. Najłatwiejszy boss pokonany. Przeszliśmy całą grę. Mogę wam tu jeszcze pokazać y, trofea, które nam się udało zdobyć. Y, kostium oczywiście to tam wiadomo, mniejsza sprawa. Co mogę powiedzieć? No seria mi się bardzo podobała, fajnie się grało. Y, duże zasięgi, jak na mój kanał.